O matko!
Ła, jak to powtórzyć? Czy będzie coś trudniejszego, ha?
Bardzo trudne, serio! Oho, zraniłam się w nogę.
Tak.
Stój! 3, 2, 1, 0, jesteś na kanale Miss Nicole i dzisiaj mamy wyzwanie gimnastyczne. I ona będzie ze skakanką!
Piąta część ze skakanką!
Poważnie postaram się spróbować powtórzyć elementy, które wtedy zrobiłam.
A Żenia będzie was rozbawiał.
Jesteśmy gotowi zobaczyć pierwszy element. Mówię pierwszy, pokazuję dwa. No dobra.
Mogę poważnie powiedzieć, że jestem profesjonalistą w otwieraniu LOL.
Jest też profesjonalistą w kręceniu spinnerem. A ja profesjonalnie wykonuję elementy, więc postaram się dzisiaj zachować profesjonalizm! Swoją drogą, Żenia, wydaje mi się, że pierwszy element możemy zrobić razem, bo to takie proste.
Aha.
Dobra, no to ruszamy. Właściwie to niesprawiedliwe. Zrobił to w ten sposób, a powinno być tak.
Jak? Tak?
Dobra, tak można, okej. Ten element w sumie nie był skomplikowany, więc ruszajmy dalej.
To jest kamera? Myślałem, że to sofa. Drugi element.
O, jest i spinner. Spinnerem kręci moja mama, a ja krzyczę skakanka w tym momencie. Mamy tutaj małe utrudnienie. Ten sam element, który właśnie powtarzaliśmy, tylko z zakrytymi oczami.
Ale nie dla mnie. Ja wykonam to zadanie na poziomie łatwym, a ty będziesz dawać siebie wszystko z zamkniętymi oczami. To co, lecimy!
Ruszamy! A ten element zrobimy osobno, więc Żenia, daj mi swoją opaskę. Ajajaj! Mam makijaż! Jestem gotowa, odsuńcie się wszyscy w promieniu 10 metrów.
Dobra robota, udało ci się.
Myślę, że to zrobiłam, ale jestem przeciążona.
No co, ziomeczki, mam zakryte oczy. Muszę udawać, że jestem ninja. Czuję wszystkich i wszystko i zawsze i w ogóle. To co, lecimy? Zrobiłem ten element! Wow! Będzie coś trudniejszego, ha?
Pytanie numer 1. Jak skręcić tak skakankę? A co więcej, to rywalizacja w grupie Advance. Swoją drogą niedawno mieliśmy porównanie zespół Advance i szkoła Derwugina, więc koniecznie zajrzyjcie.
Więc jeśli jesteś zainteresowany, link w opisie.
I tak, ziomki, kolejny element. Myślę, że jest dużo cięższy od poprzednich.
Zrobiłam to!
Oklaski, Nicole! Dobra, ziomki, mam nadzieję, że powtórzę ten element, który właśnie zrobiła Nicole. Mam nadzieję, że niczego nie złamię i nie skaleczę się. Oby. Nie wydaje się zbyt skomplikowane. Myślę, że dam radę. Wszyscy wiedzą, jak to zrobić, oprócz mnie.
Żenia, mówię ci setny raz, ręce nie tak, tylko tak!
Ziomeczki, próbowałem to zrobić, ale niestety nie udało mi się. Nie wiem, jak to zrobić.
I tak, ziomki, następny element. Ruszajmy. Takie piękne ziomki. Zaczynam element, a subskrybenci stoją za mną i filmują.
A mi podoba się ta muzyka.
Żenia się trzęsie. Generalnie element faktycznie nie wygląda na bardzo skomplikowany. Myślę jednak, że bardzo trudno będzie to chwycić.
Nicole, rzucić to jedno, ale złapać!
Właśnie to powiedziałam.
A.
I tak, ziomki, najprawdopodobniej może nam się nie udać, ponieważ wiatr bardzo się wzmógł, a skakanka leci w tamtym kierunku. Świeci jeszcze słońce i nic nie widać, ale zrobię wszystko, żeby to zadziałało. Wtedy skakanka wydawała mi się jednym z najlżejszych przedmiotów. Ale teraz rozumiem, że jest to bardzo, bardzo trudne. Naprawdę bardzo trudne. A gdy jeszcze wieje wiatr, no to już mamy mua! Woohoo! Udało mi się! Jasne, że nie jest idealnie, ale nikt nie jest idealny, bądźmy szczerzy. No poza profesjonalistami.
No dobra, ziomki, rzucę skakankę, ale łapanie to już zdecydowanie inna bajka. Spróbuję to zrobić. No i tyle. Wykonałem element. Był całkiem lekki do zrobienia. Nawet go nie poczułem. Przejdźmy do kolejnego elementu. To był naprawdę trudny element, Nicole.
Tak, ale złapałam. Przejdźmy dalej. Krótko, jest to klasyczny element. Wystarczy się zaciągnąć i przekręcić skakankę. Generalnie to nic skomplikowanego, tylko w tym kadrze dwie dziewczyny już stoją i mnie filmują.
Niech ćwiczą ci, którzy nie wiedzą, jak to zrobić. Ja spróbuję zrobić to pierwszy. Zrobiłem ten element. Proste! Oklaski! To moja grupa wsparcia. Jestem normalnie w szoku.
I tak, ziomki, nie pytajcie mnie, dlaczego tak stoję. Jeszcze trochę się rozgrzewam. To zaciągnięcie. Oczywiście, że nie papierosem, oczywiście nie będę próbowała. Zrobię koło, ale w sumie nie wiem, czy to jest prostsze. Uuu, udało się! Tak, udało się, udało, udało. To było koło albo nie koło, tak, cóż, udało się. A my zobaczymy kolejny element. O, zgięłam nogę. O, pisali mi, że słabo skaczę i że jestem drewniakiem. Ale w Odessie myślę, że byłam dość elastyczna. I tak, ziomki, bardzo dobrze rozumiem, jak sobie tam poradziłam. Oczywiście skok nie zadziałał. Ale skakanie przez skakankę nie będzie chyba problemem.
No jest! Elegancko! Wow! Oczywiście nie wypoziomowałam przedniej nogi i tak dalej. Zastanawiam się jednak, jak Żenia sobie z tym poradzi. Potem go osądzimy.
Nicole pewnie ma nadzieję, że nie zrobię tego elementu, ale zrobię go lepiej niż ona. Wyciągnę nogi jak najlepsza baletnica. No i co, widzieliście? Napiszcie w komentarzach, czy zrobiłem to lepiej niż Nicole. I zostawcie lajka, a my lecimy dalej, zobaczyć kolejny element. Nicole, obejrzyjmy kolejny element.
Element. A? Co?
Ziomeczki, na razie. Wyłączam się z czatu. No dobra, ziomeczki, nadszedł ten moment, kiedy rezygnuję z elementu.
Czekaj! Nie rezygnujemy z elementów, wszystko robimy dla subskrybentów.
No dobra, dla subskrybentów mogę to zrobić.
I tak, ziemki, tutaj jest identycznie. Też doskonale wiem, co tam robię, ale wydaje mi się, że skakanka spadnie, rozpadnie się i tak dalej. Kurczę, słońce strasznie mnie oślepia, nic nie widzę. Wow! Ogólnie nie ma tam nic skomplikowanego, wystarczy przekręcić, zacisnąć pod nogą i zrobić element.
Kochani, bez komentarza, zaczynam robić ten element. Zatrudnijcie mnie w kinie! Widzieliście, jak epicko upadłem? W sumie to tylko tyle mogłem zrobić. No dobra, ziomeczki, kolejny element! Wow, jak to powtórzyć?
Ojej!
Dobra, dobra, tylko żartuję. Myślę, że to najłatwiejszy element, jaki widzieliśmy do tej pory.
Napiszcie w komentarzach, który element uważacie za najłatwiejszy i najcięższy, jaki widzieliście na moim kanale. Ogólnie w gimnastyce. No, rozumiecie. Nie, nie, nie. Właściwie spróbuję wyciągnąć tę idealną, równą nogę.
Myślę, że mogę to zrobić.
A o tym się zaraz przekonamy.
No dobra, lecimy.
Tak, ruszamy! Teraz pokażę wam, jak właściwie wykonać chwyt skakanką. Nie jestem pewna, ale myślę, że tak. Mamy skakankę, bierzemy, składamy ją tak, o na pół, tak na środku. To niby środek, ale to nie jest do końca środek. I zaczynamy kręcić. I już. I teraz po prostu się obracamy. Wow! To nie było trudne, bo taki chwyt i przejście w zasadzie to proste.
Wszystko, co zrozumiałem, to żeby zgiąć ją w pół. Tyle mogę zrobić.
Nie tak!
Ziomeczki, myślę, że wyszło na plus, ponieważ stałem w takiej dziwnej pozycji i pomyślcie, jakie to trudne. Moja noga waży tyle, co Nicole, więc myślę, że powinienem dostać fory. Dobra, idziemy zobaczyć kolejny element. Jak to wypadło z toru?
Krótko. Kiedy to rzuciłam, pamiętam te zawody jak wczoraj. Właściwie tak.
Z tego powodu, że nie pomyśleli o tym, że na suficie rzuca się skakankami, buławami, obręczami, nie daj Boże, buława mogłaby wpaść do światła, to już koniec, to jest pokrywka. A tamtego nie było i odjęto mi za to mnóstwo punktów, choć organizatorzy są temu winni, choć tak naprawdę nie jestem tego pewna. Napiszcie w komentarzach, co uważacie za słuszne w takiej sytuacji.
Dobra, idziemy wykonać ten element.
Krótko, to jest klasyk. Element jest po prostu klasyczny. Kiedy zaczęłam pracować ze skakanką, był to pierwszy element, którego się nauczyłam. W mojej skali trudności elementów jest to prawdopodobnie 7 na 10. No, nawet wtedy, bo nie zawsze to wychodziło. No, teraz też. Opa! Uuu, zrobiłam! Ej, wsparcie! Uuu, zrobiłam to!
Woohoo! Jak dla mnie to 10,5. Dlaczego dałem tą połówkę? Bo wyszło to pięknie. A jak? Widzieliście? Zrobiłem to! Wiem, że czasami we mnie wątpicie, no ale nie dzisiaj, ziomeczki. Chodźmy zobaczyć, no sami wiecie.
Że co?
Kurczę, to naprawdę piękna rzecz! Jak to zrobiłaś?
Nie wiem, jak mi się to wyglądało, ale wygląda na niesamowicie trudne. Wydaje mi się, że rzuciłam to pod nogę, a skończyło gdzieś na szyi. Jakoś dziwnie. No ale spróbuję. Wydaje mi się, że mi się uda. 100%. Ziomki, ta runda nazywa się Mam zamiar zniszczyć Żenię. Krótko, jest to ścieżka, taka mała umiejętność, tor, za który dostaje się punkty. I na początku nic nie rozumiałam, a potem sobie uświadomiłam. Uuu, zrobiłam to! Swoją drogą ta ścieżka jest bardzo, bardzo piękna i wygląda na trudną, ale dla Żeni będzie to na 100% trudne. Dlaczego trudne? Napiszcie w komentarzach.
Ziomeczki, jak wiecie, wszyscy sportowcy piją wodę. Jak gram w Counter-Strike'a, piję wodę. Zatem sport niczym nie różni się od Counter-Strike'a. Trzeba tam biegać, kucać. Tu też trzeba biegać, kucać. Sam nie wiem w sumie, o czym gadam. Dobra, zróbmy element. A jak? Widzieliście? No, kto widział, to dobrze. No, jeśli zrobiłem to trochę źle, to proszę, wybaczcie mi. Ponieważ robię to po swojemu, jest mi to obojętne. No dobra, co ja gadam, chodźcie zobaczyć element. Nicole, kurczę, byłem na tych zawodach!
Żenia, jeśli co, to element z tego samego konkursu. Róbcie to codziennie, 30 razy, a plecy nie będą bolały. Gwarantowane, przetestowane.
Ziomeczki, chcę to zrobić najpierw, bo im szybciej skończę, tym szybciej będę mógł grać w Counter-Strike'a i jeść. Potrzebuję tylko karimaty i trochę bożej pomocy.
Ziomki, myślicie, dlaczego Nicole się przygotowuje, a Żenia nie? Ponieważ celem Żeni jest rozweselenie was, a moim celem jest powtórzenie jak najwięcej. Więc się rozciągam i rozgrzewam. I po takiej rozgrzewce wykonuję element. Wow! Zrobiłam to! Żenia, jak widzicie, też się cieszy. Wow!
Wow!
No po pierwsze, takie koło nie jest trudne. Ale sprawić, żeby skakanka w jakiś sposób spadła z takiej pozycji na szyję, jest dziwne.
No dobra, Nicole, znasz moje zdanie. Dla mnie najważniejsze jest rozśmieszyć ziomków. Tak więc dla mnie to będzie łatwe, ale dla ciebie no nie wiem.
A dla mnie nie. No ale oczywiście zobaczymy.
Dobra, lecimy.
Chodźmy zobaczyć! Po prostu wystarczy zdrowy rozsądek, pamięć i logika. Ale Żeni tego trochę brakuje. Albo logiki, albo pamięci, więc tego nie zrobi, ale ja tak. Woohoo! Za każdym razem wstaję po elemencie i myślę wow! Dlatego, że jestem zadowolona, bo mi się udało. Za każdym razem moją jedyną fanką jest moja mama. A te ziomki za mną doskonale wiedzą, że jest to ich stadion. Woo! Dobra robota, tak!
Ziomeczki, jestem maszyną. Jestem maszyną do przygotowywania super kanapek. Czasem ta maszyna może zrobić fajny element. Dokładnie tak jak teraz. No, mówiłem, że ta maszyna może zrobić czasem coś dobrze.
Przede wszystkim trochę przewróciło mnie na bok.
Wow!
Po drugie jest to normalna równowaga, a ja po prostu kręcę skakanką w jednej ręce.
Ten strój dodaje takiego...
Tak, każdy strój w gimnastyce to osobna sztuka. I to jedyny strój w całej mojej kolekcji strojów, który jest cały wysadzony kamieniami Swarovskiego.
No mi się podobał ten, no, ten limonkowy.
No, ona lubi jasnozielony. Wiecie, chodźmy zrobić równowagę, tobie też się spodoba. Chodźmy.
Idziemy.
I tak, ziomki, ten element jest dosyć łatwy, postanowiliśmy go razem powtórzyć. Ani ja, ani on.
Moje drugie imię to jakość, a pierwsze to zła jakość. Wszystko jest jasne, dobra, lecimy. I tak, ziomeczki, został nam ostatni element.
Wow!
Wesprzyjcie nas swoimi lajkami, zróbcie to teraz, my poczekamy. Mam nadzieję, że zostawiliście lajki, a my przechodzimy do ostatniego elementu.
Ruszajmy. Jaki piękny ostatni element i koniec numeru.
Nicole, prawdopodobnie nie zrobię tego elementu.
Krótko, Żenia, wiesz co?
Rozumiem cię i wydaje mi się, że nawet takiego salta nie będziesz w stanie zrobić. Bo konkretne zakończenie jest tam bardzo ważne. Powinno się odbić i paść w twoją dłoń, a jak uderzysz, wląduje w dłoni? Dlatego zrobię to ja, bo nie wiem, dlaczego nie miałoby mi się to opłacać.
Po prostu stanę obok ciebie i będę klaskać.
Spróbuję, jak tylko będę mogła. Czy zadziała, czy też nie.
Dobra, nawet chcę to zobaczyć.
Bellissima. I tak, ziomki, ten element będę wykonywać tylko ja, ponieważ Żenia nie będzie w stanie tego powtórzyć nawet w formie komiksu. Nawet z saltem czy nie, więc postanowił po prostu sobie coś zjeść. Dobra, spróbujmy. Wow! Koniec tematu, tak wam powiem. Podobało mi się, było fajnie. Według mnie. Kochani, żebyście zrozumieli, jak naprawdę skomplikowany był ten element, teraz świeci słońce. Jestem wyczerpana i spójrzcie na liczbę prób.
I tak, ziomeczki, skompletowaliśmy 15 elementów!
I myślimy, że na tym możemy skończyć nasz film. 3, 2, 1, 0 jest na kanale Miss Nicole. Dziękujemy za obejrzenie tego filmu do końca. Nie zapomnijcie go polubić i napisać w komentarzach, który film chcielibyście jeszcze zobaczyć na naszym kanale, a my go nakręcimy.
I wszystkim pa pa!
Pa, pa! Idę, pa, pa!